Nie zgadzam się z tym, że powinniśmy dalej finansowo wspierać Ukrainę. Widzę, że was boli to, widzę, że was boli to, że wspomina się o ukraińskiej korupcji, pana Kowala szczególnie. E, nazwał to politologicznym e, jakimś, jakąś wzmianką. Ukraina mierzy się z gigantyczną korupcją i ja nie widzę absolutnie żadnego powodu, żeby dalej wspierać Ukrainę finansowo, dopóki ta sprawa nie zostanie wyjaśniona. O czym to świadczy? Jeżeli dowiadujemy się, że przyjaciel prezydenta Zełenskiego kradnie czy uprowadza sto milionów dolarów, a Sikorski w trymiga po prostu leci im i im te pieniądze daje, oczywiście w sprzęcie. No ale o czym to, panie redaktorze, świadczy? Czy my jesteśmy suwerennym narodem, czy jesteśmy na usługach, czy jesteśmy na usługach Ukrainy?
Znaczy, sekundę.
I jeżeli ma być jakakolwiek pomoc przekazywana Ukrainie, to ona powinna być w sposób transakcyjny, czyli coś za coś. Jeżeli udzielamy Ukrainie pożyczek, to z gwarancją spłaty ich w przyszłości. Ukraina jest w stanie zobowiązać się do takich, do takich spraw. To nie jest tak, że Ukraina nie może mieć już absolutnie żadnych zobowiązań. My pomogliśmy wystarczająco, więc jeżeli dalej mamy to robić, to mamy prawo oczekiwać czegoś w zamian.
Okej, a mam jeszcze jedno pytanie.
Co ci ukraińscy politycy mają na polskich polityków, że oni po prostu na klęczkach lecą do nich i dają im wszystko, co tylko mamy.
Tak. Ale konkretne mam pytanie do pani. Dobrze.
Pani posłanko,
Przestańcie bronić tak tych Ukraińców.
Sekundę. Łukasz Michnik teraz.
To Polacy są w Polsce najważniejsi, a nie Ukraińcy.
Putin nie potrzebuje w Polsce chyba dywersantów, sabotażystów, szpionów i
Proszę bardzo.
Czarzastego potrzebuje.
pożytecznych
I nie myśli pani o polskiej racji stanu, tylko realizuje swoje antyukraińskie fixum dyrdum.
Już?
I jeszcze nie, jeszcze mógłbym tak godzinę do pani.
Dobrze.
Ciężko się dyskutuje z politykami, którzy bardziej kochają Ukrainę niż, niż Polskę. Niestety. Kompletnie nie widzicie tego, jak Polska jest wykorzystywana przez stronę ukraińską. Sam prezydent Andrzej Duda powiedział, że Polska była wciągana w wojnę między Ukrainą a Rosją. Przyznał się do tego u pana redaktora, więc nie rozumiem, dlaczego macie takie podejście. Macie podejście kompletnie nietransakcyjne i to jest skandaliczne. I za to was Polacy rozliczą w następnych wyborach.
Jest pani zobowiązana do lojalności wobec polskich instytucji i naszego państwa.
Za to was Za to, za to Polacy rozliczyli Prawo i Sprawiedliwość w dwudziestym trzecim roku, dlatego Prawo i Sprawiedliwość nie ma większości rządzącej i za to rozliczą tak samo was, bo bardziej wspieracie Ukrainę i w ogóle nie myślicie o interesie Polski.
Nie może pani ciągle powtarzać rosyjskiej propagandy.
Wspierając przystąpienie Ukrainy do Unii Europejskiej, nie myślicie o interesie Polski, nie myślicie o polskich rolnikach, którzy zostaną wyrzuceni z europejskiego rynku.
antypolskiej, nie proukraińskiej, nie antyukraińskiej.
Wy kompletnie o tym nie myślicie, macie to kompletnie gdzieś, bo dla was się liczy tylko i wyłącznie Ukraina i tylko coś się stanie na Ukrainie i wy od razu lecicie. W ogóle nie
Naprawdę nie.
Proszę państwa,
patrzycie na to, jak Polacy postrzegają ten konflikt.
Ja jedno zdanie, naprawdę.
W ogóle na to nie
jedno zdanie ad vocem.
Nie, ja przepraszam, bo to trzeba naprawdę się wykazać.
patrzycie i za to zostaniecie rozliczeni. I tego wam życzę.
To